Siema! Znów łączymy serca i gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy razem w Play!
Dołącz do nas!
Już trzynastego stycznia!
Odpal specjalną dwudziestoczterogodzinną relację Play dla WOŚP na żywo.
Będą gwiazdy! Koncerty!
Gry i konkursy.
A im dłużej oglądasz,
tym więcej kasy poleci od Play dla dzieciaków. Niech nasze serca poszybują wysoko!
Oglądaj relacje i pomagaj z nami. Play, najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Katar, kłopoty z oddychaniem, ucisk w głowie, zapalenie zatok. Czujesz, że problem zaczyna cię przerastać? Nie czekaj i sięgnij po wyrób medyczny Cleansin Med. Cleansin Med to zestaw do płukania zatok. Wypłukuje zalegającą wydzielinę, oczyszcza z wirusów i bakterii oraz uwalnia od uczucia ucisku w głowie. Cleansin Med i oddychasz swobodnie.
Mamo! A dlaczego fotki Hortex Leon są takie pyszne?
Bo w pięknym ogrodzie Matka Natura i Lew Leon...
Matka? Natura przecież! Aha.
Przywiązują olbrzymią wagę, by w tych soczkach było sto procent marchewek i owoców.
A zmieści się aż tyle?
Musi!
Bo kto Leona ma? Zawsze rady da.
Potem to wszystko miksują i wcale nie dodają cukru.
I już?
Już. Hortex Leon. sto procent natury od matki natury.
Wrócili. Matka Natura, Hortex oraz Marian Zając wybrali najdorodniejsze jabłka i prosto z nich wytłoczyli coś absolutnie pysznego. Soki tłoczone Hortex, jabłko pełne miąższu, porzeczkę jakiej nie znaliście i mango. A teraz premiera, banan z marakują i pyszna morela. Soki tłoczone Hortex już w sklepach.